Podopiecznych będzie miał nie lada orzech do zgryzienia, będzie miał o czym myśleć, bo bydgoszczanie jak na razie przegrywają w Zielonej Górze różnicą 6 punktów, ale Anglik wyszedł znakomicie pod taśmy, ale na pewno spróbuje Rafał Kurmański, co właśnie czyni. Kurmański pierwszy, Loram jest drugi, Świst trzeci, ostatni z tyłu, tak jak należało się spodziewać, Grzegorz Czechowski. No i czy aktualny mistrz świata z 2000 roku jest w stanie powalczyć? Nie powalczy, bo ma defekt. Bydgoszcz chyba jednak pomimo tej zasłony dymnej, pomimo tej blokady informacji, jaka panowała, jak Państwo widzieli, w parku maszyn dziś przed zawodami, kiedy żaden z menedżerów ani z zawodników czy trener nie chciał mówić, jak jest naprawdę, bydgoszczanie chyba nie są przygotowani do sezonu. Takie wnioski nasuwają się po trzech wyścigach w Zielonej Górze, ale to nie jest zmartwienie ZKŻ-u Quick Mix, to nie jest zmartwienie zielonogórskich kibiców, bo to kolejna gonitwa, która zakończy się rezultatem 5-1. No i mistrz Polski po trzech biegach w Zielonej Górze po prostu na łopatkach. Czy Bydgoszczan stać na to, aby powalczyć jeszcze dziś w Zielonej Górze? Kto wie?